Na 201 słupku stań, tam jest bardzo całodobowy, będziesz mógł zjeść przy okazji lamusie po tym, jak cię wyruchamy, zapłacimy ci, żebyśmy na żarcie strzelił.
Ale posłuchaj, posłuchaj.
To ci urośnie pasek, jak zjesz.
Ale ty wiesz, ale daj mi kurwa powiedzieć, co miesiąc będziesz miał ten sam problem i będziesz stawiał sobie pytanie, nie podpaska czy tampon, więc ja nie wnikam w twoje sprawy, człowieku. To ja do ciebie tutaj mówię, nie?
Człowieku, ale ja już zdecydowałem, Wybrałem tampon i zamiast tamponu biorę mojego kutasa i wsadzam ci go w dupę, lamusie.
Tampon. Ale bo i tak nic nie czujesz, nie?
Bo ja się zastanawiam, ale nad tym, co ci włożyć, podpaskę czy tampon. Wybrałem tampon, bo bardziej boli, kurwa. I za tampon leży mój kutas.
Dobra, Kolomolo przegrał.
Wsadzam ci go, kurwa. Wsadzam ci go w dupę, lamusie i tyle. Dobra, ja idę spać, bo ja do roboty nie wstanę, kurwa, nie.
Przegrał. Nara Maciej, ładnie pojechałeś.
Kolomolo wygrał, nie?
Tak, wygrał kutasa, kurwa, tak jak ty, kurwa, do buzi, lamusie, ty.
Gdzie wygrał? Wszyscy patrz, co tu piszą.
Dobra, dobra, ja idę ten, ty. Idę, wbijam się, jakby ktoś to jutro wrzucił, żebym mógł to odsłuchać, na razie.
Czekaj, spytamy się publiczności. Maciek, czekaj, nie rżnij,
Awen, ja nie jestem
To.
nie rżnij.
lepszy.
Nie, bo ja muszę do pracy wstać, kurwa.
Czekaj, spytamy się publiczności, kto według was wygrał? Kolomolo czy Maciej?
Kolomolo.
Piszcie, nie?
Kolomolo.
Nie ciebie się pytam, frajerze tam na górze, czekaj.
Krystek, Kolomolo przegrywa z ataku.
Dobra, jestem frajer, dla ciebie tylko pan.
Dobra, Maciek wygrałeś, dobra, idź spać. Spierdalaj, na razie.
Dzięki, Blade, za SMS-a, bo mnie obudziłeś tym SMS-em, miałem spać na Tyranie.
Dobra, dobra.
Bo już spałem, na razie. Ej, pocisk, pocisk, pocisk.
Facepalm w moją stronę, nie wrzućcie go sobie.
Załaduj się w pistolet i się wystrzel, spierdalaj.
No, słucham cię.
Spierdalaj.
No.
Na razie.
Do siebie na chatę. W dupę ci się strzelę, yo.
Nara. No.